Witam wszystkich, z tej strony MrBooltz i zapraszam was do obejrzenia kolejnego materiału z serii Hitman Kryptonim 47. Przechodzimy już do siódmej misji, czyli przywitaj się z moim małym przyjacielem. No, tutaj nie doszukujcie się żadnych podtekstów, nie chodzi o to, o co wam się zdaje. Przynajmniej mi się pierwszy raz też to tak skojarzyło. Jesteś teraz kilka stóp od obozu, bądź ostrożny, jest świetnie strzeżony. Jak już wejdziesz na jego teren, znajdzie się tam sporo broni i amunicji. Tutaj mam kolejne cenne wskazówki od Diany, czy tam Diany. Chyba i tak, i tak można mówić. Tutaj mam nasze cele, czyli zlikwidować barona narkotykowego, którego ścigamy od początku dotarcia do dżungli kolumbijskiej i mam wysadzić jego laboratorium oraz ucieknąć samolotem z tego terenu. Tutaj mam nasz cel oraz filmik dołączony do niego oraz jego historię, tak jakby, znaczy jego życiorys. To jak ktoś chce, to sobie to przeczyta. No, trochę stary jest, jak się urodził w 30 roku. Ponad 7 dych na pewno ma. Dobrze. Tutaj mamy jego wagę, wie 65? No. Czyli akcja w 95 się chyba dzieje. Tak. Tutaj mam mapkę. Tamta część nas nie dotyczy, są to właśnie te... Ta cała część jest to po prostu ta mapa z tych dwóch poprzednich misji wcześniej. No i teraz mam nasz ekwipunek. Pamiętajcie, jeżeli chcecie robić tą misję tak samo jak ja ją wykonuję, musicie mieć koniecznie karabin snajperski. I jeden nabój do niego. Przynajmniej. O ile zabijecie nasz cel za głównym razem. Znaczy za pierwszym razem, co ja pierniczę. I tutaj mamy właśnie tą scenę, jak wychodzimy z tego tunelu. I teraz w tym momencie nie będę mógł dużo gadać, tylko po prostu będę musiał od razu zacząć coś robić. Więc podbiegamy sobie do tego drzewa, wyjmujemy sobie karabin snajperski i będziemy musieli wycelować do tego pana. Jest to właśnie ten nasz baron narkotykowy, czy jak on się tam nazywał. O. Teraz wrzucimy broń i opowiem wam wszystko, o co chodzi w tej misji. Ponieważ gdybyśmy tego szybko nie zrobili, po prostu ci strażnicy nas by zauważyli i usłyszeliby odgłos karabinu snajperskiego. Więc tak. Ten baron sobie siedzi w takiej willi. Gdybyśmy tam weszli i chcieli go zabić jakimś sposobem, chociaż od razu mówię, że po cichu nie da się go zlikwidować. On ma tak jakby po tych swoich narkotykach, ma takie jakby, nie wiem, włączonego takiego krótkiego godmoda, ponieważ ma on 7 żyć. Czyli musimy w nią władować około ze 2 magazynki z kałacha, żeby go zabić, a on w tym czasie będzie do nas nawalał z Znaczy, to brzydko się wyraziłem. Będzie do nas pruł z karabinu ręcznego M60, który też ma dość sporą moc. No i po prostu gdy zaczniemy, wdamy się w taką strzelaninę, wszyscy z tego budynku jego zlecą się dookoła, więc jeżeli będziemy chcieli go zabić, najpierw będziemy musieli sobie zabić tych strażników po cichu. Chociaż bardzo łatwo ich zabić nożem, wszystkich po kolei, bo każdy praktycznie znajduje się w osobnym pomieszczeniu. No i po prostu dostać się do barona i go zlikwidować z jakiegoś kałaszka. Dobrze, teraz biegniemy do tej willi. Tutaj jeżeli byście chcieli właśnie likwidować po kolei strażników, to tutaj przydatna jest broń. Tutaj znajduje się broń Beretta 92 wytłumiona, która właśnie może być przydatna w wykonaniu tej misji. Tutaj biegniemy sobie do tej willi. Będziemy musieli udać się na wyższe piętro, ponieważ ja tutaj oszczędzę 90% tych strażników i będę musiał zabić chyba tylko trzech. O ile dobrze pamiętam. Tutaj wchodzimy, nie martwimy się. Jesteśmy już tutaj w takim jakby głównym dziedzińcu, jakby to można było nazwać. Zaraz, to ja sobie wejdę z tamtej strony. I jak widzicie, tutaj znajduje się nasz ten pokój z tym baronem, który właśnie teraz jest już nieżywy. Jednak będziemy musieli z tego pokoju wziąć bombę, która pomoże nam w wysadzeniu laboratoria. Więc będziemy musieli tam się dostać, jednak ten strażnik nas tam nie wpuści, będzie trzeba go jakoś zlikwidować. I tak, będziemy musieli tutaj w pobliżu zabić wszystkich strażników. Znaczy nie, już z tego pomieszczenia możemy sobie zrezygnować. Więc tylko chyba to. Dobrze. I tutaj widzicie, ten pan ma inny mundur, jest wyższy rangą. I właśnie ten mundur nam się przyda w późniejszej części tej misji. Będziemy musieli wziąć nóż. Oj, coś się chyba zbugowało. I zabić go. I teraz będziemy musieli podnieść jego ciało. I tutaj zanieść je pod drzwi. Gdy otworzymy te drzwi, strażnik tamten sobie tu przybiegnie sprawdzić, co się stało, a ja już sobie naszykuję nożyk. O, jak on już się tak zastanawia, czyli... O. Tym komunikatem się nie przejmujcie. Tutaj przyciągamy to ciało i przebieramy się w mundur tego tutaj miłego pana. Dobrze, teraz będziemy mogli mieć swobodny dostęp do laboratorium, ponieważ w innym mundurze straż zaczęłaby do nas strzelać. A co się stało?
Aha, że jego znaleźli. No ale to tak naprawdę nas nie dotyczy, bo to on nie ma żadnego dowodu, że my to zrobiliśmy. No ale to... O, widzicie, tutaj właśnie ten M60 leży. No i właśnie on do nas by z tego pruł, a tak dostał jeden strzał celny ze snajperki. I podnosimy list od profesora. Również go chowamy. I teraz będziemy musieli udać się do laboratorium. Ja sobie wyjdę tą drogą, którą przyszedłem. Czyli tak, tutaj. I teraz tak. Tutaj łatwo się zgubić, ponieważ ja mam trochę tą zrypaną grafikę. Ale... Ojej. Laboratorium chyba tutaj się znajduje. Więc chyba trzeba będę musiał biec przed siebie i w prawo. Z tego, co na mapie wyczytałem, no ale... Droga też pięknie wyprofilowana. Tak, to chyba tutaj. Tak, mamy tą bramę. O, i tutaj mam wejście do takiego podziemnego jakby schronu, nie wiem. Strefa 51 w Kolumbii. O, jak widzicie, ten pan będzie do nas mówił.
Find another place to hang around.
Jednak on 3 razy nam może zwrócić uwagę, później zacznie do nas strzelać. I tutaj będziemy musieli sobie podejść. I tylko poczekać, aż ten pan sobie pójdzie, bo to tak on zauważy, bo musimy w tym miejscu podłożyć bombę, jak widzicie. Jednak tego pana trzeba będzie jakoś... Możliwe, że jakoś szybko wykonywałem tą misję i on przeważnie chyba stał tam. Albo po prostu będzie można go zlikwidować i tak nikt nie patrzy. Chociaż możliwe, że on tutaj przyjdzie, podejdzie tam po prostu. Tutaj mam jakiś gaz, materiały wybuchowe. No podejdź tam. No. By się dało rozmawiać z nim, to bym powiedział, żeby się tam patrzył, że mu się zupka zagotowała. No on nas nie może widzieć. Tak mi się zdaje, że trochę za szybko wykonałem tą misję. Co on robi? On mnie woła? No co chcesz? No idź tam. Dobrze, ja nie będę tracił czasu. I go po prostu zabiję. I tak zaraz tutaj wszystko wybuchnie, znaczy wysadzi się w powietrze, więc nie ma większego znaczenia. Teraz wyjmujemy bombę i ją tutaj podkładamy. I teraz będziemy musieli wybiec tą samą drogą. Tylko ten pan zawsze tutaj przeszkadza. O.
I can smell your breath.
Tak. On nam znowu zwrócił uwagę. I teraz będziemy musieli podbiec pod lotnisko. I właśnie tak, my nie mamy dostępu do lotniska i gdy tylko wysadzimy ten ładunek wybuchowy, wszyscy strażnicy zaczną do nas strzelać. Więc ja sobie podbiegnę jak możliwie najbliżej się da. I wtedy zdetonuję ładunek i szybko udam się do samolotu. I taka technika jest chyba najprostsza, ponieważ nie będziemy musieli strzelać do innych strażników. Tak naprawdę ten sposób wykonania misji jest chyba najmniej taki niosący śmierć, ponieważ zabiliśmy tylko tego jednego w laboratorium można pominąć, ponieważ on tam nie powinien stać, no ale... No i zabiliśmy dwóch w pomieszczeniu i zabiliśmy tego barona, więc to chyba tyle. I teraz wyciągamy detonator, detonujemy bombę, oglądamy ten filmik, cutscenkę krótką, efekty na miarę Hollywoodu. Dobrze, chowam ten detonator i podbiegam do samolotu. I tak naprawdę już jest koniec misji. Jak widzicie, już tutaj chcieli do nas strzelać, jednak agent 47 pięknie się ulotnił. Dosłownie. Motylki w tle, wszystko ładnie. Prawdopodobnie wykonaliśmy wszystkie cele. No, jak widzicie, równo 30 tysięcy zarobiliśmy za tą misję. Więc misja nie należała do specjalnie trudnych, jednak gdybyśmy nie zabijali tego barona z karabinu snajperskiego, po prostu musielibyśmy strasznie dużo ludzi tam zabijać w jego tej posiadłości. Więc w tym momencie ja się będę z wami żegnał, mówił do was Bolc i do usłyszenia w następnej misji. Cześć!